Białoruś staje się krajem jądrowym. Rok 2025 okazał się pełen kontrowersyjnych wojen. Przez cały rok w przestrzeni publicznej regularnie pojawiały się rozmowy o możliwych negocjacjach pokojowych, kompromisach, rozwiązaniach i próbach znalezienia punktów styku między stronami konfliktu. Jednak temat broni jądrowej nigdzie nie zniknął i nie przestał istnieć, choć okresowo schodził na dalszy plan, by potem znów wracać do porządku dziennego. Na tym tle wielu ekspertów i polityków twierdziło, że rok 2026 może okazać się przełomowy z punktu widzenia globalnego uregulowania i stabilizacji sytuacji międzynarodowej. Jednak już pierwsze godziny nowego roku pokazały, że oczekiwania i rzeczywistość mogą się znacznie różnić. Jeśli zadać pytanie, ile dni w 2026 roku światowe media i urzędnicy nie mówili o broni jądrowej, cisza, 0 dni. Już 1 stycznia na Białorusi pojawiły się oświadczenia o wspólnej pracy nad głowicą jądrową. W tych doniesieniach pojawiła się Rosja, Chiny, co od razu zwróciło uwagę na ten temat i wywołało nową falę dyskusji. O co dokładnie chodzi, jakie systemy mogą być zaangażowane i jak prawdopodobne jest praktyczne użycie broni jądrowej? Przyjrzyjmy się temu dokładniej. Witam wszystkich, nazywam się Anastazja Husariewa. Podczas gdy zostawiacie lajki, subskrybujecie nasz kanał i tradycyjnie dzielicie się swoimi wrażeniami z tego, co usłyszeliście, ja po kolei postaram się opowiedzieć Wam, co się dzieje. A więc zaczynamy. Centralnym elementem dyskusji stał się białoruski operacyjno-taktyczny system rakietowy Polonez, który właśnie widzicie na swoich ekranach. Według Gennadija Lepieszki, przewodniczącego Komisji Bezpieczeństwa Narodowego Izby Reprezentantów Zgromadzenia Narodowego Białorusi, ten system może być wyposażony w głowicę jądrową. W wywiadzie dla portalu Sputnik Białoruś oświadczył, że nad odpowiednimi rozwiązaniami pracują rosyjscy specjaliści. Te słowa stały się kolejnym potwierdzeniem, że temat broni jądrowej na Białorusi rozpatrywany jest nie w teorii, lecz w praktyce. Lepieszko poinformował również, że podczas ćwiczeń Zachód przećwiczono algorytm użycia broni jądrowej. Przy tym nie chodziło o abstrakcję, lecz o konkretne systemy lotnicze i rakietowe, które potencjalnie mogą być nośnikami ładunków jądrowych. Wśród takich systemów wymieniano również projekty realizowane wspólnie z Rosją i Białorusią, w tym z możliwością użycia broni jądrowej przy wykorzystaniu kompleksu Polonez. Sam system rakietowy Polonez, o którym rozmawiamy, ma całkowicie jasne pochodzenie. Jest to chiński wielofunkcyjny system rakietowy GAZ, zaadaptowany do białoruskiego podwozia kołowego MZKT 7930 Astrolog, a po raz pierwszy Polonez został publicznie zaprezentowany w 2015 roku w Mińsku podczas parady wojskowej. Już po roku system przeszedł państwowe testy i został oficjalnie przyjęty na uzbrojenie Sił Zbrojnych Republiki Białorusi. Zgodnie z deklarowanymi parametrami taktyczno-technicznymi Polonez wykorzystuje rakiety kalibru 301 mm.
Zasięg ognia zależy od rodzaju amunicji. Pocisk A-200 jest w stanie razić cele na odległość do 200 km, natomiast pocisk A-300 już na odległość do 290 km. Naprowadzanie odbywa się przy użyciu systemu inercyjnego z korekcją GPS. Deklarowana celność ognia, wyrażana wskaźnikiem kołowego prawdopodobnego odchylenia, według różnych danych wynosi od 15 do 30 metrów. Zestaw jest umieszczony na podwoziu MZKT 7930 i znajduje się na wyposażeniu 336. Brygady Artylerii Rakietowej w Osipowiczach. Oprócz Białorusi w 2018 roku operatorem tych systemów został Azerbejdżan. Na długo przed obecnymi oświadczeniami przedstawiciele białoruskiego kierownictwa już uciekali się do ostrej retoryki związanej z polonezami. W 2022 roku Alaksandr Łukaszenka publicznie groził przeprowadzeniem ataków rakietowych na Kijów. Oświadczył, że centra decyzyjne znajdują się na celowniku, podkreślając, że nie zamierza brać pod uwagę tego, kto dokładnie przebywa w budynkach, które mogą stać się celami. W 2021 roku szef Państwowego Komitetu Przemysłu Wojskowego Białorusi Dmytro Pantus poinformował o stworzeniu własnej rakiety dla systemu Polonez o zwiększonym zasięgu, teraz już do 300 km. Na wiosnę 2022 roku ta rakieta znajdowała się na etapie testów. W listopadzie 2023 roku została przyjęta na uzbrojenie w składzie zmodernizowanego systemu Polonez M. Wcześniej, we wrześniu 2023 roku, Łukaszenka oświadczył, że Białoruś wykorzystuje rosyjskie technologie do stworzenia poważnej rakiety. Podkreślił, że wcześniej prace były prowadzone wspólnie z Chinami. Oprócz Poloneza Białoruś posiada także inne systemy rakietowe. Na początku 2023 roku białoruskie wojsko rozpoczęło eksploatację operacyjno-taktycznych systemów rakietowych Iskander-M, zasięg których może sięgać do 500 km. Na oficjalnych portalach i zasobach, w oficjalnych materiałach Ministerstwa Obrony Białorusi zostały odnotowane zarówno Iskander-M, jak i Iskander-K. Wcześniej personel przechodził szkolenie w Rosji, a 24 lutego 2023 roku opublikowano wideo z jednostką rakietową opartą na tych systemach. Społeczność białoruski Hajun z kolei zwróciła uwagę na szczegóły ujawnionych materiałów wideo. W szczególności część kabiny wyrzutni została zamazana.
Później okazało się, że w ten sposób ukrywano czerwone gwiazdy, co może wskazywać na użycie tych systemów przez rosyjskie wojsko do przeprowadzania ataków rakietowych na terytorium Ukrainy. Dla systemów Iskander w Rosji już stworzono głowice jądrowe o deklarowanej mocy do 50 kiloton. Właśnie o takie możliwości prawdopodobnie chodziło w kontekście oświadczeń dotyczących ćwiczenia algorytmów użycia broni jądrowej podczas manewrów Zachód. W tej historii ważne jest również uwzględnienie czynnika chińskiego. W 2023 roku Chiny zaprezentowały zmodernizowaną wersję systemu Polonez, która również znajduje się na terytorium Białorusi. Należy doprecyzować, że AR-3 jest rozwinięciem systemu AR-2, który stał się podstawą białoruskiego Poloneza. Obecnie oprócz Białorusi systemy AR-2 znajdują się również na uzbrojeniu Azerbejdżanu i Etiopii. Pomimo tego, że pierwsza prezentacja tego systemu odbyła się już w 2015 roku. Chińska polityka eksportowa w dziedzinie uzbrojenia wyróżnia się ukierunkowaniem właśnie na interesy geopolityczne. Komercyjny aspekt często schodzi na dalszy plan. Na tym tle próba przepakowania AR-3 poprzez zastosowanie nowego podwozia wydaje się nieco nietypowa, ponieważ system nie zyskuje dodatkowych właściwości bojowych, a zapotrzebowanie na klasyczne zabiegi marketingowe w Chinach jest minimalne. W środowisku eksperckim oraz na poziomie nieoficjalnych rozmów co jakiś czas pojawia się wersja o możliwym wykorzystaniu przez rosyjskie wojsko białoruskich polonezów do ataków na Ukrainę. Kremlowscy propagandyści czasami usprawiedliwiają takie scenariusze koniecznością przeciwdziałania systemom HIMARS na przykład. Jako kontrargument przytacza się tezę, że chińskie pochodzenie pocisków A-200 i M20 rzekomo ogranicza możliwość ich użycia bez zgody Pekin. Praktyka pokazuje jednak, że Chiny nie zawsze aktywnie interweniuje w takich sytuacjach. Wymownym przykładem jest Etiopia, gdzie w 2020 roku podczas konfliktu z siłami wyzwolenia Tigra systemy AR-2 trafiły w ręce powstańców. Systemy te zostały użyte do wystrzeliwania pocisków balistycznych M20 oraz kierowanych A-200, w tym do ataków na bazy lotnicze, a nawet na Addis Abebę. Pomimo faktycznej utraty tarczy rakietowej, stosunki Etiopii z Chinami nie uległy pogorszeniu. Co więcej, już w 2021 roku wojska rządowe otrzymały chińskie drony Wing Loong z pełnym zestawem do sterowania uzbrojeniem.
Być może taka powściągliwość wynika z geopolitycznych interesów Chin w regionie Rogu Afryki. Jednak ten przykład pokazuje, że Pekin potrafi biernie reagować na przejęcie swoich technologii rakietowych przez strony trzecie. Podobnego podejścia nie można wykluczyć również w przypadku, gdy mówimy o Białorusi. I tutaj należy dodać, że w 2024 roku informowano, iż białoruskie wojsko przeprowadzało strzelania z systemu Polonez na jednym z poligonów w Rosji. Podawano, że wystrzelenia były przeprowadzane na maksymalny zasięg w celu sprawdzenia deklarowanych parametrów. Na nagraniach wideo można było zauważyć transportowo-startowe kontenery o różnych rozmiarach, co może wskazywać na użycie różnych typów rakiet. Polscy analitycy zasugerowali, że strzelanie mogło odbywać się bezpośrednio na odległość do 300 km. To pokrywa się z parametrami systemu Polonez M, o pojawieniu się którego propagandyści reżimu Łukaszenki informowali już pod koniec 2023 roku. Dodatkowo zwracano uwagę na to, że ćwiczenia z użyciem polonezów były demonstracyjnie przeprowadzane w pobliżu granicy z Polską. No i jeśli informacje o zwiększeniu zasięgu ognia są prawdziwe, może to oznaczać, że Białoruś otrzymała chińskie rakiety balistyczne. M20 o zasięgu do 280 do 300 km. Standardową rakietą dla Poloneza pozostaje chińska rakieta A-200 o zasięgu od 50 do 200 km i masie startowej około 750 kg. Strona białoruska twierdzi, że system jest w stanie wystrzelić salwę 8 rakiet w ciągu 50 sekund. Przy tym przygotowanie do strzału zajmuje nie mniej niż 8 minut. Na tym tle temat broni jądrowej na Białorusi nadal konsekwentnie się rozwija. W sierpniu 2025 roku sekretarz stanu Rady Bezpieczeństwa Białorusi Aleksandr Wolfowicz oświadczył, że Republika rozważa możliwość wyposażenia systemów rakietowych typu Polonez w głowice jądrowe. Podkreślił wysoką precyzję tego systemu oraz konieczność jego dalszego udoskonalenia, aby mógł realizować takie zadania. Punktem wyjścia dla tych procesów był luty 2022 roku, kiedy to po referendum Białoruś zrezygnowała ze statusu państwa bez broni jądrowej. Od tego czasu w przestrzeni informacyjnej regularnie pojawiają się oświadczenia dotyczące rozmieszczenia broni jądrowej, budowy magazynów i przygotowania odpowiednich nośników. Pod koniec 2024 roku Alaksandr Łukaszenka oświadczył, że Białoruś posiada taktyczną broń jądrową w liczbie nie jednej, a kilkudziesięciu sztuk głowic. Te słowa padły na tle doniesień o rakiecie Oresznik i jej pojawieniu się w Mińsku. Sześciosiowe podwozie, które może być przeznaczone właśnie do jej rozmieszczenia.
To już wszystko na dziś, przyjaciele. Dziękujemy, że jesteście z nami. Mam nadzieję, że dziś dowiedzieliście się czegoś więcej. Możecie napisać swoje wrażenia na temat tego typu materiałów. Podzielcie się swoimi przemyśleniami i komentarzami pod tym filmem. Zostawcie lajka i do zobaczenia w kolejnych transmisjach. Nazywam się Anastazja Husariewa. Dbajcie o siebie, myjcie ręce z mydłem. Do zobaczenia wszystkim.